A jak od razu przychodzicie i mówicie, chodźcie na inny świat, no to to, to nie jest takie dobrym pomysłem. Bo to ludzie nie pójdą za wami, bo wy tak chcecie.
Jak to nie?
Rodacy, witam was serdecznie, witam.
A jak postawię, to wejdziesz do niego?
Słuchajcie mnie. Zamknij. Sprawa wygląda tak. Ponad jest spierdolony. Mało F P S-ów, jest ciężko. Dlatego jest propozycja, żeśmy spali na inny świat i zaraz się portal postawi i tam pójdziemy. Kto was by chciał, to zapraszam serdecznie. To można posiedzieć i pogadać i coś porobić i w ogóle. Więc yy, taka ta impreza z widzami, no będziemy chlać i w ogóle super, no.
Impreza z widzami? Zgłaszam się na prostytutkę.
Zwykłe przeglądarki są nudne. Dlatego przychodzę do was z propozycją nowej, lepszej przeglądarki Opera G X. To przeglądarka przeznaczona dla graczy, ale i nie tylko. Ale co jest w niej takiego niesamowitego? Opera G X posiada zakładkę moc, dzięki czemu możecie zmienić swoją przeglądarkę o sto osiemdziesiąt stopni. Możecie dodać muzykę w tle, dźwięki wpisywania na klawiaturze, dźwięki zamykania czy otwierania nowych kart, zmieniać kolory i motywy swojej przeglądarki, zmieniać tapetę w przeglądarce i wiele, wiele więcej, ponieważ wszystko jest w G X Store, gdzie macie tego naprawdę multum. Poza tym to, co osobiście uważam za jedną z najlepszych funkcji w tej przeglądarce, to cały panel G X Corner, gdzie macie kalendarz premier gier, które niedługo wyjdą, macie wylistowane promocje na gry lub które są darmowe teraz na niektórych platformach, czy też same newsy o grach, technologii. To właśnie stąd dowiaduję się o promocjach na Epiku. A poza tym to, czego używam cały czas w tej przeglądarce, kiedy montuję czy szukam czegoś na YouTubie, to cały pasek boczny, gdzie mogę po prostu przeglądać swojego Messengera, Instagrama, Discorda, Twittera, nawet TikToka. Sprawdzić od razu, kto streamuje na Twitchu i od razu wejść na streama, czy posłuchać swojej muzyki bez konieczności włączenia oddzielnie Spotify'a. No kocham tę przeglądarkę i myślę, że wy też ją pokochacie, jeżeli tylko dacie jej szansę. A link do przeglądarki znajdziecie w opisie. Miłego modowania.
O jest, o jest, Ziksa, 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 wszyscy.
Trucha, włączaj muzykę. SIRVEN na rurę. Gdzie ta rura była, ty? <laughs> Lecisz, Tomeczku, tak jest, tak jest. <laughs> O tak. <laughs> Jak tańczysz, co jest?
Najlepsze jest to, że ja nie widzę nawet.
Co ty robisz?
Drinki, leję drinki.
Masz jakiś drink dla prawdziwego mężczyzny?
<laughs> To ty niby? O, cześć. Cześć, to ty jesteś?
A, cześć.
Dawaj, siadaj.
No cześć, obok mnie tak siadasz?
Cześć. Cześć. <laughs> Co się...
Ale masz fajne kolanko, wiesz?
Przestań, co ty mówisz?
Mogę dotknąć?
Nie.
No proszę.
Teraz możesz.
No teraz to tym bardziej.
<laughs>
Cycki dopierdolone w tym awatarze, to większe niż... Chcesz postać cyca?
I ale to jest dymu. Czemu to jest tyle dymu? Zawsze to było tyle dymu?
Chcę więcej dymu!
<laughs> Chcę więcej dymu.
Kupisz mi dżinsy, zrobię ci loda.
Spier...
Dawid! Dawid!
Co?
Jeansami?
Ja nienawidziłem.
Z tymi jeansami.
Teraz chodź do mojego pokoju.
Biorą mnie. A, że ja nie mam nóg, tak? Albo nie będę mógł chodzić po tym, jak mnie porządnie wy...
Jestem fury. Siemano, mordo.
Kolega fury.
Jakiś problem masz do mojego kolegi fura?
Nie, nie, nie.
Jak mówisz, awatar, cześć.
Ja pier...
Jeszcze chcę przejść na jasną stronę mocy?
Na randkę.
Okej, dobra, ja tu zostaję.
Czemu wszyscy chcą iść do łóżka z Pitruchą?
Kto by nie chciał?
A może na co byś wolał, byśmy poszli?
Dobre.
Dawid, wolisz fizykę czy matematykę? Bo ja osobiście wolę matematykę.
Ja osobiście wolę, że zamknął p na przykład i stanął na miejscu, byłoby fajnie, wiesz?
O, Dokładnie tak, sklej wary.
Co byś wolał? Kolczyki w sutkach albo mieć dildo yy, wyrzutnie?
Wyrzutnie dildo, oczywiście, że tak.
<laughs> Tylko ja wziąłem sam!
Jesteś upośledzony. Ją możesz sprzedać nawet.
Nie pomyślałem o tym. Robić mukbangi, czy wąchać swojego crusha znoszoną bieliznę? No. Pitrucha, co jest? Serio mukbangi tak byś się skurwił?
Jaki głodny jestem.
Slapnąć rasistę? Czy become infatuated?
Ale ja nie chcę być rasisty, sam nim jestem.
Pitrucha!
Zawsze chciałem wiedzieć, jak to jest.
Dowiedzieć się, że twój partner to prostytutka? Pomóc twojej mamie kupować bieliznę. O, no, myślałem, że będę tylko jedyny.
Wybieraj szybciej, halo.
No czekaj.
Ej, poganiaj.
Wybieraj.
To jest kobieta, musi się zastanowić.
No dobra, no.
Ja się nad tobą zaraz
Tłumaczy teraz.
O, zastanawiaj się.
Ty do brata, do brata wysyłasz nudesa i on ci odsyła.
Pojebane. Ej, ale to czerwone standardowo.
Przepraszam.
O.
Nie.
Nie!
Nie wytrzymam bez R P.
No jak nigdy R P?
A już byłem tak blisko, żeby na niebieskie dać.
Ale to ja już mam.
Próbuj.
Nie no, Pitrucha, twojej matce by się przydały implanty, za małe ma te cyce.
Ale to, to dla Pitruchy.
A, to, to mi się pojebało, dobra, Pitrucha już miał cyce powiększone.
Nice. Pitrucha, ty kurwo jebana. To to jest snusno.
Co ty robisz?
O, dobre, podoba mi się.
Chodźcie może na jakiś pójdziemy serwer ten hentai, tako dla beki.
No to dawaj tam jak chcesz.
Dobra, rzucam portal z tyłu, jak coś to chodźcie.
Aleśmy ich zostawili. Siemano kurwy.
<laughs> Chłop wali N-wordami tutaj. Ej, no kurwa nudy, myślę, że coś będzie tu się działo, tu nic.
Są jakieś furasy z wielkimi dupami i sysami.
Dobra, teraz to widzę, bo ja awatary miałem schowany. Jo, ja to zostaję.
Czekajcie panowie, muszę się wyciszyć na chwilę.
No ja też.
Widzisz to dalej tam?
Co?
Tu.
Kurwa macie, przestraszyłem chłopa. O, może jakiś drinek, coś tego jest.
Oj, nie widać mnie z lady.
Pod ladą to ty wiesz co możesz.
Mogę... O, o, o.
Room booking?
No wejdziesz kiedy ty windy?
Ale no musiałem zabukować mieszkanie, pokój. Na trzynaste piętro będziemy grzeszyć.
Zmienię awatara, to ty wygrzeszysz. A co ja muszę zrobić z tą kartą?
Przyłożyć ją? Zabukowałeś pokój?
Ale ja nie zabukowałem.
Pierdol.
Widzę was!
Nie, nie idź tu.
Co tam masz pod spódnicą?
Jak tu przyjdziesz, jesteś gej.
To idę.
Ej, tam jakiś jest znak, widzisz? W wodzie. Patrz!
Chciałbym ci tylko powiedzieć, że chuj ci w dupę za to, że wprowadziłeś plagę szczurów na Polandę.
Hmm?
Pójdź to dalej.
Chcesz pogrzeszyć?
Nie.
Teraz chcesz pogrzeszyć?
Pierd...
Ty chcesz pogrzeszyć?
Tak, bo mi się ładuje. O kurwa, oczywiście, że chcę.
Gramy w klasy?
Z klasy byłeś wykluczony od...
<laughs> Bajonetta?
Broń mam.
Ale bajoneta w sensie, że ten, że postać z gry Bajonetta.
Ja nie wiem nawet.
No wiem, bo ty jesteś dzieciaczkiem, skąd możesz wiedzieć takie rzeczy.
Nie, po prostu mam życie i nie gram w gry cały czas.
No tak, przepraszam, Jim Brat, sorry, sorry, Jim Rat. No widać, że taki szczur.
Jak, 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 tak.
powiedziałeś?
Nie smieraj mnie, kur...
SIRVEN, jesteś związany z tymi grami? Masz dupę nie z tej ziemi.
Ale śmieszne. Ostatnio raz się tak śmiałem, jak mi brat.
Co się stało?
Porta mieć ze sobą.
A,
O, cześć pokój, jak było w Ugandzie?
super, twoją matkę spotkałem. O, pa, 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 słuchaj tego głosu Kamila Ksior, pa, Florensa, słuchaj, Florence, cześć.
Czy chciałby się pan udać na jakąś przejażdżkę?
Ty masz głos, jakbyś miał nas porwać.
Dokąd chce się pan udać, panie Dawidzie?
Zabierz nas jakąś przejażdżkę, nie pokaż nam okolicy czy coś.
Tutaj jest czołg. Tą lufą działy się bardzo nieprzyjemne rzeczy, dlatego tam stoi toj toj. Tutaj możecie państwo pograć w koszykówkę.
W ogóle działa ta koszykówka? Da się w nią pograć?
Tak szczerze, no to chyba nie działa.
Aha, no to git.
Tutaj jest piekarnik. Można tam robić cze... dzieci.
Ja, ja mam pytanie takie.
No, no, no.
W tym domu są meble, czy
Ja też nie widzę mebli. A zmieścisz się? A weź ty załóż tego skina dziadka i my na ciebie wsiądziemy jeszcze dodatkowo.
O, ty to dwieście I Q jednak masz.
Ej, ja widzę sto osiemdziesiąt stopni.
<laughs> No i chuj, siedź, chociaż możemy razem jechać.
Ale to jaki jest sens, jak ja teraz nic nie widzę.
No cześć dziadku, fajnie trzymasz te szczury w łapach.
Mogę jechać?
Tak, tak, jedź, jedź. A do flagi jedziemy. <laughs> Cześć Pitrucha! Ej, Pitrucha! Siadaj! Harry Potter, ej! Chyba nas olał.
Widzisz to, panie lektor? Co to tam jest?
Tam znak? Jest, zobacz sobie, idź zobacz, idź zobacz.
Ja już tam nie chcę.
Dobre, nie?
Ale nie ma tu rowera.
SIRVEN, zostań jego rowerem na pięć minut.
Chcesz powiedzieć na mnie?
Mi zlagowało twój dźwięk!
I co, i tyle?
Aha. Jeba.
Tak normalnie gada?
Normalnie. Co to jest?
Burdel, siadaj sobie.
Gdybyśmy tak nie... Gdybyśmy, gdyby, gdyby... Nie, nie gwa. Zerżnij dziś w nocy czyjąś żonę.
A to prawda, akurat to jest tak napisane.
Tutaj co tu pisze?
Przytul mnie?
Przytul mnie!
Mogę cię przytulić, jak chcesz.
Przytul mnie.
Poczekaj, on jest mały, ja się tu mogę teraz mieścić.
Ja też.
Jak to, jak, jak to zrobić?
Na nas najeżdżasz i klikasz klon awatar.
Sklonuj mnie, to... Kocham, jak mnie ktoś klonuje, Boże. Jezu, jak kocham, jak mnie ktoś klonuje.
Musisz na Janinę tego tu. Nina Tech Enjoyer, to znaczy Tech Enjoyer.
Rucham kolegę.
Koledzy czekają, siadaj.
Bo tam na...
Ale tam są dziwaki już, przyszedłem, powiedziałem siemano.
No i tylko po angielsku. Co ty się dziwisz? To nikt siemano, nikt nic nie wiedzą.
Dobra, co się dziwisz? Gościu ma skin jakiegoś dwumetrowego, kurwa, nie wiem co to.
Dawid, co się do góry?
Gdzie ty jesteś? A, tam!
Bocian!
Kurwa, macie gniazdo.
Się zesrać im na ryj. O jest sranie, pa! O, jaki jestem ogromny, ty.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Za tobą. Czy ty to słyszysz?
Ej, musimy tam wejść i zaśpiewać najgorzej, jak umiemy.
Nie będziemy śpiewać, kurwa.
Dawaj, Dawaj.
Jesteś rozjebany jakiś.
Czy mam uruchomić tryb czołgu, aby pozbyć się furasów?
Tak, zrób to, zrób to. O kurwa!
Pogromcy furasów, czy jesteście gotowi?
Let's go, let's go.
Zapierdalamy po dwóch stronach.
A ty znowu będziesz stał, żebyś dostał komentarze, że nic nie robisz, tylko na content.
Sprawdzam teraz Polskę, Mołdawię.
Wczoraj tak zajebałem w to biurko, że mi szklanka podskoczyła, wylała się woda, a szklanka wylądowała w identyczne w to samo miejsce.
No. Trickshota zrobiłeś, tak?
Trickshota, kurwa, dobrze, że na klawiaturę nie poszło. A ty PITRUCHA tam, kurwa, śmieciu jebany.
Chuj ci w dupę, trickshotem to twój stary twoją matkę zapłodnił.
Chłopco Oli zrobił ci na matce, nie?
Ta, grinda.
Grinda po brzuchu, tak o.